Witajcie na kanale MOTOR-LAND. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam motocykl crossowy dla dzieci o pojemności 110 cm3 i mocy 7 koni mechanicznych, a jest nim Apollo RXF Junior 110. Jak sama nazwa wskazuje, Junior, no tak, będzie to pojazd dla juniorów, czyli dla dzieci. Producent tak mówi oficjalnie, między 8 a 11 rokiem życia i o wzroście między 145 a 155 cm. Wiadomo, czym skorupka za młodu nasiąknie. Każdy z nas, motocyklistów, pamiętał, jakie to było pierwsze wrażenie, kiedy pierwszy raz odkręciliśmy manetkę. W moim wypadku była to 125 WSK, wtedy jeszcze w dwusuwie mojego dziadka, kiedy właśnie poczułem i te spaliny i odkręciłem manetkę i wiedziałem, że to jest to, w czym mogę się totalnie zakochać. No i szczęśliwie całe życie te motocykle mi towarzyszą i mam nadzieję, że czy ty, młody widzu, od razu wirtualnie pionę zbijam, czy właśnie teraz mówię do twojego rodzica, kupicie właśnie taki pojazd, który w sposób racjonalny, bezpieczny, taki jak należy, umożliwi rozwijanie pasji do motocyklizmu u waszych dzieci. Bo powiedzmy sobie wprost, niestety, ale stety albo niestety, ustawodawca przewiduje, że żeby jeździć chociażby 50, no to musimy mieć ukończone 14 lat i należy zrobić prawo jazdy kategorii AM. Ale wielki ukłon <laughs> w stronę właśnie najmłodszych adeptów sportów motorowych, bo tak bym powiedział, z całą odpowiedzialnością, a zaraz powiem Wam dlaczego, bo wiadomo, nic nie wyrabia tak charakteru jak sport, a jeśli to jest jeszcze do tego sport motorowy, to myślę, że to będzie fantastyczny entry level dla Waszego dziecka, żeby zacząć się szkolić i żeby zacząć jazdę właśnie na takim pojeździe w sposób bezpieczny, bo mamy coraz więcej torów motocrossowych, coraz więcej miejsc i przestrzeni, gdzie dzieci na przykład pod okiem wykwalifikowanych instruktorów mogą się uczyć. Zacznijmy od ceny, bo ona jest zaskakująco konkurencyjna. Wynosi 5290 zł. Mamy tutaj silnik czterosuwowy chłodzony powietrzem, który jest bliźniaczym silnikiem, który występuje właśnie w pitbike'ach od marki Kayo. Mamy jeden hamulec nożny, Jeden hamulec w rączce, gdzie ta rączka ma dostosowaną ergonomię do paluszków juniorskich, dzięki czemu ona jest troszeczkę bliżej manetki. Co rzuca się w oczy, to ta kierownica jest dość szeroka, rozstaw osi też jest słuszny, dzięki czemu ten motocykl będzie bardzo stabilny podczas szybszych przelotów. Tutaj mamy, tak jak w kierownicach TFX-a, taką ala gąbeczkę, że gdyby nie daj Boże doszło do sytuacji, że uderzymy, no to wówczas będzie ona amortyzowała. Co tutaj dzieje się dalej? Tak jak już Wam mówiłem, mamy 7 koni mechanicznych, co będzie powodowało, że już będzie można myśleć o jakiejś bardziej wyczynowej, dynamicznej jeździe. Czy to będzie hopka, tor, czy to będzie błoto. Myślę, że bez problemu ten motocykl sobie z tym poradzi. Zobaczcie też na plastiki, które nie są takimi tandetnymi, twardymi plastikami, tylko one są miękkie. Mamy też w tym motocyklu licznik motogodzin, czyli będziecie wiedzieli, kiedy należy zrobić serwis, przegląd, no bo jak to stare porzekadło mówi, jak dbasz, tak masz, no i nie inaczej jest w tym wypadku. Oprócz tego mamy tutaj siedzenie, które ma przyszyte takie emblematy i w całości wykonane jest z materiału antypoślizgowego. Co się dzieje dalej? Jeśli chodzi o odpalanie, to możecie to zrobić w dwójnasób. Możecie to zrobić kickcasterem, czyli zapłon jest, rozrusznik jest elektryczny, ale również możecie za pomocą tradycyjnej kopki odpalić tą maszynę. Rama jest stalowa, wahacz tylny jest również stalowy, koło z przodu ma 14 cali, koło z tyłu ma 12 cali. I też na szczególną uwagę zasługuje wydech. Mnie to przywodzi na myśl troszeczkę, bym powiedział, Yoshimurę, bo te naklejki jednoznacznie o tym mówią, uśmiechają się do nas, ale co jest ważne, jest on poprowadzony tutaj pod owiewkami, co powoduje, że nie dojdzie właśnie do oparzenia nogi. A jak wiadomo, zrazić się też można niestety tylko raz, więc tutaj wasze dzieciaki będą w 100% bezpieczne. Co jeszcze należy powiedzieć na temat tego motocykla? Przede wszystkim mamy tutaj czterobiegową skrzynię biegów, ale zmiana biegów odbywa się bez sprzęgła, czyli odpuszczamy gaz, zmieniamy bieg, odpuszczamy gaz, zmieniamy bieg, więc bardziej możemy się skupić na jeździe i te cztery biegi możemy sobie jak najbardziej przebić. I jeszcze troszkę suchych danych odnośnie tego motocykla. Pojemność baku wynosi 4,7 litra. Jeśli chodzi o prześwit, to mamy tutaj 18 cm, co jest bardzo dobrym wynikiem. I bardzo dobrym wynikiem również jest rozstaw osi, bo on wynosi dokładnie 1,10 m, a siedzenie jest na wysokości 69 cm. I mówiąc o prześwicie, też warto zaznaczyć, że mamy tutaj metalową osłonę, która spowoduje, że wiecie, no jeżeli gdzieś wasze dziecko zaryje, tudzież poleci jakiś kamień, nie uszkodzi silnika. I oprócz tego jeszcze tu z lewej strony również mamy osłonę tarczy hamulcowej. Jak wiadomo, mamy do dyspozycji hamulce tarczowe z przodu, z tyłu, oczywiście hydrauliczne. Więc jeżeli wasze dziecko chce rozpocząć przygodę z jazdą na pitbike'ach, ma w sobie żyłkę, myślę, przyszłego zawodnika, przyszłego motocrossowca, to firma RXF jak najbardziej w sposób dynamiczny i taki, który nie zrujnuje waszego portfela, odpowiada na wasze potrzeby. Przypominam, jedyne 5290 zł brutto na dzień kręcenia tego odcinka i jest on bardzo zbliżony, jeśli chodzi o silnik, z modelem Kayo 110. Więcej materiałów wkrótce, ponieważ mamy taki plan, żeby wejść we współpracę ze szkółką, gdzie właśnie dzieci uczą się jeździć na pitbike'ach i to będzie dla nas najlepszy feedback, to będzie najlepsza informacja zwrotna, no bo ja nawet się nie będę przysiadał, wiadomo jak to jest, trzeba dobrać sprzęt pod swoje parametry. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia.